Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zębik, Dom Maklerski OANDA T M S Brokers. Kłaniam się. dwudziestego listopada w poniedziałek rozpoczynamy rynkowe espresso. Omówimy sobie najważniejsze wydarzenia. Zobaczymy, co w tym tygodniu będzie się działo na rynkach finansowych. Na wstępie oczywiście informacja dotycząca ryzyka. Bardzo proszę o zapoznanie się z nią i za moment będziemy przechodzić do wydarzeń bieżących. Zachęcam Państwa do instalacji naszej aplikacji, dzięki której mają Państwo po prostu wszystko w jednym miejscu, wszystko pod ręką, jeśli chodzi o inwestycje i wiadomości, które dla Państwa przygotowujemy, komentarze, analizy fundamentalne, analizy techniczne, webinary oczywiście, możliwość handlu, otrzymywania rekomendacji. To wszystko w aplikacji OANDA T M S Brokers. Zachęcam do jej, do jej instalacji. Przejdźmy już pomału do, do wykresów walut, surowców i indeksów. Tutaj akurat Państwo mają wykres N Z D U S D, ale za moment przejdziemy do głównej pary walutowej. Jeśli chodzi o N Z D U S D, no to w piątek została przez nas wydana rekomendacja sprzedania tej pary walutowej, czyli gramy się w najbliższym czasie mimo wszystko jeszcze silniejszego dolara <clears throat> amerykańskiego. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to pamiętajmy, że dzisiaj nie odbędzie się sesja, ponieważ mamy Dzień Prezydenta i to jest dzień ustawowo wolny od pracy w Stanach Zjednoczonych, w związku z tym również nie odbędzie się handel na Wall Street. Zatem ta zmienność na walutach, na, na indeksach, również innych, myślę, że będzie po prostu mniejsza, mniej uczestników rynku i w związku z tym należy też to wziąć pod uwagę w momencie zawierania transakcji intraday. Jeśli chodzi o osoby tutaj, które grają krótko, krótki termin, no to pamiętajmy, że dzisiejsza zmienność pewnie będzie niższa niż, niż ta, którą widzieliśmy w ostatnim, w ostatnim czasie. Potem wszystko wraca, wszystko wraca do normy i mamy tydzień przepełniony danymi. Nie ma tutaj jakichś bardzo kluczowych danych, o nich sobie za chwilę, za chwilę powiemy, na co moim zdaniem w tym tygodniu należy zwrócić, zwrócić uwagę.
Wiemy oczywiście, że przez weekend to napięcie na linii U S A i Chiny, one, ono, ono wzrosło. Sekretarz stanu Antony Blinken spotkał się z głównym dyplomatą Chin na Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa. No tutaj był temat oczywiście zestrzelenia balonu, który był na terytorium Stanów Zjednoczonych. No i tutaj zestrzelenie tego balonu zostało nazwane jako niezrozumiałe i takie zachowanie histeryczne ze strony Stanów Zjednoczonych, tak stwierdził główny dyplomata Chin. Natomiast Blinken powiedział, że nie, jest to niedopuszczalne, żeby naruszać suwerenność Stanów Zjednoczonych i prawa międzynarodowego i wlatywać na terytorium jakimkolwiek obiektem. Dodatkowo Blinken powiedział, że, że to będzie dużo kosztować Chiny, jeśli, jeśli udzielą wsparcia militarnego Rosji. Jeśli, także jeśli chodzi o geopolitykę, to ten temat jest w tym momencie numer jeden. Jeśli chodzi o rezerwę federalną, no to w ostatnim czasie mieliśmy sporo wypowiedzi, chociażby Loretta Mester z, z Fedu z Cleveland powiedziała, że ona widzi przekonujące argumenty za, za, za podwyżką o pięćdziesiąt punktów bazowych. James Bullard stwierdził, który oczywiście jest zaliczony do y, mocnego jastrzębia, do obozu mocnych jastrzębi, powiedział, że y, będzie to długa walka z inflacją y, i, i, i Fed będzie musiał wykazać się mocną determinacją w całym, y, w całym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc tutaj do, do obniżek raczej nie, nie powinno dojść. Kolejne jastrzębie komentarze, one nie wpłynęły jakoś mocno na dolara, nadal, nadal dolar jest mocniejszy, ale ta zmienność jakaś nie była, nie była ogromna w, w piątek. Nadal kontrakty terminowe na Fed wyceniają w pełni podwyżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych na dwóch kolejnych posiedzeniach w marcu i, i, i maju oraz kolejną podwyżkę o dwadzieścia jeden punktów bazowych do lipca, więc prawdopodobnie będzie to albo w czerwcu, albo w lipcu, ale moim zdaniem raczej w czerwcu tutaj Rezerwa Federalna będzie chciała konsekwentnie podnosić stopy, więc w tym momencie rynek już zakłada, że będą trzy podwyżki. Nadal zakłada również, że będzie minimalna obniżka pod koniec roku, co, co w tym momencie staje się coraz mniej prawdopodobne. Moim zdaniem w związku z tym, z tą, z tą, z tą zmianą dostosowania wyceny rynkowej. No, rynek musi trochę zmienić i nieco bardziej zaufać Fedowi. To będzie powodować, że ten dolar w najbliższym czasie moim zdaniem będzie jeszcze miał szansę się umocnić. Myślę, że może dojść do, w pewnym momencie do czegoś takiego, że rynek nie będzie jednak zakładał żadnych pod, o, o, obniżek w tym roku i wówczas to jest jeszcze pole do, do zmiany, bo jakby ta wycena podwyżek, ona jest jak najbardziej już, już w pełni zrealizowana, natomiast może dojść do korekty oczekiwań, kiedy nastąpi pierwsza obniżka. Nadal jest, rynek zakłada, że do takiej obniżki dojdzie pod koniec roku. Może, to się, może się to zmienić na skutek napływających danych i wówczas, jeżeli ta wycena zostanie powiedzmy zrewidowana, wówczas dolar na tej, na, na tej fali jeszcze się umocni, więc w dłuższym terminie, jeśli rynek zobaczy, że realne są obniżki na przykład na, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego i będzie się o tym już mówić, no to wówczas dolar będzie pewnie oddawał, oddawał pole innym, innym walutom. Na ten moment moim zdaniem jeszcze jest potencjał do tego, żeby ten, ten dolar amerykański nam się tutaj umocnił. Jeśli chodzi o rentowności amerykańskie, no to one wzrosły w zeszłym tygodniu o, o, o dziesięć punktów bazowych do cztery przecinek sześćdziesiąt dwa, dwuletnie, dziesięcioletnie wzrosły osiem punktów bazowych do trzy przecinek osiemdziesiąt jeden. Z danych z, w piątek ze Stanów Zjednoczonych mieliśmy styczniowy indeks wyprzedzający, który spadł o trzy dziesiąte procent miesiąc do miesiąca zgodnie z oczekiwaniami. Poprzednio było to minus zero przecinek osiem. Tak jak wspomniałem, dzisiaj jest Dzień Prezydenta w Stanach Zjednoczonych, natomiast w pozostałe dni należy wziąć pod uwagę no, jutro P M I dla przemysłu, oczekiwania czterdzieści siedem i cztery, poprzednia wartość czterdzieści siedem i czterdzieści sześć i dziewięć, czyli oczekuje się lekkiego wzrostu, lekkiej poprawy sytuacji, ale nadal oczekuje się, że ten wynik będzie poniżej granicznej bariery pięćdziesięciu punktów. Będą również dane z, z rynku nieruchomości, natomiast w czwartek dostaniemy, w środę, przepraszam, nie, w czwartek, dwudziesty trzeci to jest, to jest czwartek, P K B, to jest już rewizja za czwarty kwartał, więc dane dość, dość historyczne moim zdaniem nie będą miały jakiegoś dużego wpływu, no ale w tym momencie, jeżeli rynek tak naprawdę patrzy na każde dane i będzie starał się oceniać, więc to gorsze dane od prognoz mogą spowodować, że dolar nam się osłabi, natomiast mocniejsze dane będą tego dolara umacniać, ponieważ będzie rosło prawdopodobieństwo, że, że, że Fed no, pozostanie taki restrykcyjny, jak, jak wskazują na to deklaracje poszczególnych przedstawicieli Rezerwy Federalnej. No, myślę, że oczywiście tygodniowa zmiana, tygodniowe wnioski o zasiłek dla bezrobotnych ważne, pokazujące, jak, jak się przedstawia tak w krótkim terminie sytuacja, ale nie kluczowe. Myślę, że kluczowe w tym tygodniu będą raport na temat wydatków Amerykanów i wskaźnik P C E i P C E Core rok do roku. Tutaj oczekuje się spadku do cztery przecinek trzy z cztery przecinek cztery bazowego, natomiast na tym samym poziomie ma pozostać P C E pięć, pięć, pięć procent. To będzie w piątek. Oczywiście w piątek również Uniwersytet Michigan raport pokazujący oczekiwania, pokazujący ogólny sentyment i pokazujący oczekiwania inflacyjne, krótkoterminowe i długoterminowe, więc z pewnością ten piątek pod kątem danych chyba ze Stanów jest w tym momencie najistotniejszy, jeśli chodzi o ten, jeśli chodzi o ten tydzień. W przypadku Polski mamy sporo danych i dziś paczka danych, ceny produkcji, produkcję przemysłową i przeciętne zatrudnienie i wynagrodzenie dzisiaj. Jutro natomiast sprzedaż detaliczna i produkcja budowlana montażowa, w środę koniunktura konsumencka, a w czwartek stopa bezrobocia. Tak mniej więcej wyglądają dane z polskiej, z polskiej gospodarki. Spójrzmy teraz na, na wykresy. W tamtym tygodniu oczywiście kluczowa była da, kluczowe były dane o inflacji, C P I i inflacji P P I, czyli ceny producentów, na które, które oczywiście spadły mniej niż rynek zakładał. To spowodowało, że dolar nam się umocnił i euro-dolar spadł do poziomu mniej więcej jeden zero sześć piętnaście, czyli najniższego od szóstego stycznia. No więc, więc no, może jeszcze nie dwumiesięczne minimum, ale, ale no to już ponad półtora, około półtora miesiąca temu mieliśmy takie, mieliśmy takie poziomy, więc no w dużej mierze ten wzrost, który mieliśmy od Święta Trzech Króli, no bo to wtedy pamiętam, kiedy, kiedy w Polsce mieliśmy dzień wolny, no to dolar nam tutaj odjechał mocno i, i rozpoczęła się ta fala wzrostowa z poziomu jeden zero pięć w kierunku jeden dziesięć. Więc pięć figur w stosunkowo krótkim czasie i ten, ten wzrost, ten ostatni impuls wzrostowy, on został w dużej mierze już zredukowany. Natomiast cały czas w tym momencie jesteśmy na wsparciu technicznym, czyli mamy zniesienie wewnętrzne FIBO dwadzieścia trzy i sześć całego tego impulsu wzrostowego liczonego od końca września, od tego dołka, który tutaj Państwu w tym momencie pokazuję. Korekta jest większa, największa tak naprawdę w tym całym impulsie wzrostowym. Ten, ta, ta świeca piątkowa, ona ma wydźwięk prowzrostowy, więc możemy tutaj oczekiwać w jakimś krótkim terminie jeszcze jakiegoś odreagowania. Natomiast ja osobiście uważam, że ta, ta, ta przecena na eurodolarze może tutaj nam jeszcze trochę potrwać, mniej więcej w okolicy jeden zero pięć ponownie. Czyli mamy wsparcie horyzontalne wyznaczone przez ten dołek z początku roku, przez szczyty listopadowe oraz nieco niżej mamy zniesienie wewnętrzne, to, to kluczowe trzydzieści osiem i dwa, więc osobiście uważam, że jest tutaj potencjał do, do dalszych spadków. To jest, to jest w tym momencie około dystans około dwóch, dwóch figur. Przejdźmy do rekomendacji, którą wydaliśmy w piątek. Jest to sprzedaż N Z D U S D. No tutaj widzimy potencjalną formację podwójnego, podwójnego szczytu. Rynek dotarł do linii szyi. No i takim właściwym sygnałem dopiero będzie przełamanie tej linii szyi. Zdecydowaliśmy się zrobić transakcję przed tym. Zlecenie obronne ustawiliśmy powyżej lokalnych szczytów w okolicy zero sześćdziesiąt cztery. No i taki potencjalny zasięg to jest poziom zero pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt. To są, to są te poziomy mniej więcej. No zobaczymy, jak ta sytuacja będzie, będzie wyglądać. Tak jak, tak jak wspomniałem, nie oczekuję, że dzisiaj przy wolnym dniu w Stanach Zjednoczonych dojdzie do tego przełamania, ale już w kolejnych dniach takie przełamanie może nastąpić. Oczywiście dużo będzie zależeć od, od, od danych. Oczywiście w środę również mamy minutki z Fedu z ostatniego posiedzenia, o tym nie wspomniałem. Być może rynek znajdzie tam coś interesującego, więc to może być dodatkowy jakiś impuls. Osobiście nie uważam, żeby, żeby te minutki wpłynęły jakoś istotnie, no ale rynek być może będzie szukał po prostu czegoś interesującego w momencie, kiedy tych danych w tym tygodniu nie jest jakoś bardzo dużo, więc będzie z pewnością, z pewnością ten raport oceniany i, i, i rynek będzie każde zdanie ważył zapisane, więc, więc być może tam, tam w środę wieczorem dojdzie do jakiegoś większego, do jakiejś nieco większej zmienności. Oczywiście to jest bez, bez, bez żadnej konferencji, to są sam, same minutki zaprezentowane, więc tutaj żadnych wypowiedzi Powella nie należy, nie należy oczekiwać. W przypadku indeksów giełdowych spójrzmy na Dow Jonesa. Mamy konsolidację już od dłuższego czasu. Ta konsolidacja, ona została zawężona od dołu, to jest trzydzieści trzy tysiące, mniej więcej pięćset pięćdziesiąt, sześćset, od góry to jest trzydzieści cztery tysiące czterysta mniej więcej. Widać, że ta zmienność nam spada. Cały czas jesteśmy w tej potencjalnej formacji takiej chorągiewki, która teoretycznie jest tylko przystankiem, jakąś, jakąś pauzą przed dalszym ruchem w kierunku historycznych, historycznych szczytów. To tutaj mamy jeszcze dość spory dystans i no, na razie ten układ wskazuje, że powinniśmy iść, iść wyżej, natomiast sygnałem będzie dopiero przełamanie tego górnego ograniczenia. Jakieś zdecydowane, zdecydowane wyjście. Tak wygląda Dow Jones. W przypadku Nasdaqa od, no, od już od, od, od dłuższego czasu, od początku, początku lutego mamy no, taką konsolidację, taką korektę, która nastąpiła po wcześniejszym wzroście, w, w styczniowym wzroście. Korekta, która no, nie, nie jakoś precyzyjnie, ale ona tutaj zbliżyła się do tego wsparcia horyzontalnego, który tutaj Państwu w tym momencie rysuję. To jest wsparcie wyznaczone przez szczyty z listopada i z połowy, z połowy grudnia. Spójrzmy jeszcze na U S pięćset, czyli kontrakt C F D oparty o, o S and P pięćset. Na, na interwale tygodniowym widzimy cały czas kontynuację tego odreagowania, które rozpoczęło się w październiku. Teraz jesteśmy przy dolnym ograniczeniu tego, no powiedzmy, średnioterminowego kanału. Wyszliśmy górą z, no powiedzmy, długoterminowego kanału spadkowego, a więc jest to pozytywny, pozytywny aspekt. Oporem horyzontalnym w tym momencie jest poziom, poziom oko, okolice cztery tysiące sto pięćdziesiąt, cztery tysiące dwieście. Poziom, który był kilkukrotnie tutaj testowany w przeszłości i, i, i rok temu były dołki i potem rynek wykonał retest po tym spadku w okolicach maja dokładnie. Więc w tym momencie cztery tysiące dwieście, cztery tysiące sto pięćdziesiąt to jest opór. Od dołu mamy oczywiście linię trendu, dolne ograniczenie tego kanału wzrostowego, w którym, tak jak wspomniałem, kurs znajduje się od, od października. Jeśli chodzi o pszenicę, od jakiegoś czasu też mamy rekomendację kupna. Cały czas cena pszenicy znajduje się w okolicach ceny wejścia. Tutaj nie ma, nie, nie doszło do jakichś większych zmian, ale w takim długim terminie jesteśmy stosunkowo, stosunkowo nisko. My uważamy osobiście, że nadal istnieje takie duże ryzyko, że ta umowa zbożowa między Ukrainą a Rosją no, napotka jakieś, jakieś utrudnienia i to spowoduje, że wpłynie to na, na, na większą presję na ceny, które mogą odreagować, no bo w ostatnim czasie to cały czas jesteśmy w okolicach tych dołków, czy to dołków z sierpnia, czy dołków z, z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i naszym zdaniem właśnie te poziomy siedmiuset trzydziestu, siedmiuset dwudziestu pięciu dolarów za buszel, przepraszam, centów za buszel, no to są, są poziomy stosunkowo niskie i jest tutaj szansa na, na, na odreagowanie przynajmniej w okolicy dziewięciuset. Tak to aktualnie, aktualnie wy-, wygląda. Umowa zbożowa, ona wygasa w marcu, więc niebawem należy oczekiwać jakichś nowych doniesień odnośnie ewentualnego przedłużenia tej umowy. Wiemy, że Ukraińcy chcieli, żeby ta umowa była, obowiązywała przez cały rok, ale jakby dwie strony nie znalazły pełnego porozumienia. Rosja nie chciała, żeby, żeby jakby były ograniczony, był ograniczony eksport nawozów, więc tutaj jakby dwie strony nie otrzymały w pełni z tego swoich, swoich jakby oczekiwań. Te, te oczekiwania nie zostały zrealizowane. Naszym zdaniem, tak jak, tak jak wspomniałem, to, to ta umowa zbożowa rodzi ryzyko większych, większej presji cenowej i to może spowodować, że, że, że po prostu ta pszenica ona podrożeje w najbliższym, w najbliższym czasie. Spójrzmy na złoto, bo Wygląda chyba interesująco. Cena dotarła do horyzontalnego wsparcia, do zniesienia wewnętrznego FIBO trzydzieści osiem i dwa. Horyzontalne wsparcie wyznaczone przez grudniowe szczyty i no tak, głównie, głównie grudniowe szczyty. Też robiliśmy taką analizę w ostatnim czasie i no, jest możliwe, że cena złota no, tutaj spadnie w okolice tysiąca ośmiuset albo nawet lekko poniżej. Tutaj bowiem przebiega takie, takie, takie wsparcie horyzontalne wyznaczone przez, przez poprzednie szczyty czy poprzednie dołki. I można tą strefę tak naprawdę tutaj nieco bardziej rozszerzyć. Ja bym może mniej więcej tą strefę w ten sposób tutaj poprowadził. Więc to jest strefa między no, tysiąc osiemset mniej więcej, tysiąc osiemset jest na tym poziomie, do poziomu tysiąc siedemset osiemdziesiąt, więc ta korekta oczywiście może zatrzymać się w tych, w tych okolicach. Na ten moment widać, że rynek lokalnie znalazł, znalazł dołek. Prowzrostowa piątkowa świeca z dość długim dolnym, dolnym knotem i no nie jakimś bardzo wąskim korpusem, ale można, można ją potraktować jako jakiś sygnał, przynajmniej w krótkim terminie do, do wzrostu. Zobaczymy, jak to odreagowanie będzie postępować. Na ten moment widać, że pojawił się jakiś nieco większy popyt i cena z poziomu tysiąca ośmiuset, powiedzmy dwudziestu urosła do poziomu aktualnego tysiąca ośmiuset czterdziestu pięciu, czterdziestu pięciu dolarów. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszą uwagę. Zapraszam do śledzenia naszych analiz, naszych komentarzy w aplikacji mobilnej oraz na stronie nonstop kropka t m s kropka p l. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo raz jeszcze za udział w dzisiejszym rynkowym Espresso i zapraszam na jutro na godzinę dziewiątą. Wszystkiego dobrego.